Jeszcze raz, jesteśmy w Kwidzynie cały czas. Mamy tu Dom Kultury, taki lokalny, taki dziwoląg. I słuchajcie, tu zapomniałem fajnej rzeczy powiedzieć. W Kwidzynie jeszcze jest normalnie. Jeszcze jest tak, jakbym chciał, żeby było w całej Polsce. Czyli są parkingi, uwaga, za darmo. Nie tak jak w Warszawie, że cała Warszawa, w Warszawie to w ogóle nie da się z samochodem wjechać, bo jest jakiś nowy ład debila. E, prawda? Teraz ten debil tam kandyduje podobno na jeszcze wyżej. A debile będą, większość ludzi to debile, więc pewnie debila wy, wybiorą. E, słuchajcie, tu jest jeszcze normalnie. Parki, parkujemy za darmo normalnie, bo to jest Polska, nasza ziemia, po to walczyliśmy, żeby mieć coś swojego. Mamy amfiteatr taki malutki i chętnie bym tu zagrał koncert, bo jest idealny, naprawdę takich amfiteatrów jest mnóstwo w Polsce i my nawet nie mamy zielonego pojęcia o, o istnieniu ich. Tu jest katedra, Zamek Krzyżacki z, z, za tą sceną. Tu mamy fontannę. Proszę pokazać fontannę, jak ładnie tutaj w ogóle świeci słońce ekstra. Patrzymy na tą, na tą, słuchajcie, e, scenę. Jest scena elegancka. Proszę, zapraszam. Proszę się tutaj ładnie wszystko pewnie. Proszę się młodzież się popisa. A tu można grać koncert. Zadaszenie jest e, na jakieś światła. Naprawdę super e, klimat. Na metalowy jakiś koncert, czy ogólnie e, rockowy. Wtedy można wyjść, wejść. Proszę bardzo, idziemy. Więc krótko mówiąc, zapraszamy do Kwidzyna. Cześć.